Dwie brednie, w które wierzą dalej ludzie w branży fit. Myślimy, że tylko i wyłącznie trzeba chodzić na siłownię, żeby być fit, żeby mieć piękne fit ciało, co nie jest prawdą. Jeżeli masz robić jakiś trening długofalowo, czyli przez całe życie, to warto jest skupić się na tym, żeby robić coś, co lubisz. Wiadomo, że fajną rzeczą jest to, żeby mieć silne ciało i tutaj nawet w domu robiąc takie treningi jak treningi z kettlebell czy z ciężarem ciała, tak zwane ogólnorozwojowy, to będziesz wzmacniać swoją muskulaturę, e, też kondycję, przez co będziesz wyglądać lepiej i czuć się też lepiej w swoim ciele. Natomiast jeżeli patrzy się na to, żeby to długofalowo robić, to, to trudno jest nam robić coś, czego na przykład możemy nie lubić. Jak lubisz ćwiczenia na siłowni, super, przybijam pionę, bardzo dobry pomysł. Natomiast jak tego nie lubisz, to równie dobrze możesz grać w badmintona, chodzić na sztuki walki, możesz ćwiczyć z ketlami, biegać, robić co lubisz. Ważne, żeby się ruszać, dbać o swoje mięśnie i o swoje zdrowie, też cardio, ale oczywiście też na zdrowie psychiczne.